W czasach kryzysu to jeszcze bardziej dbamy o ludzi. W czasach kryzysu jest więcej wymagane właśnie, że ludzie są zadowoleni, że mają przyjemność, że mają swobodę, że mogą decydować o swoją los. Kryzys to jest czas, kiedy właśnie ludzie są smutni, ludzie e, myślą o przyszłości z taką znak pytania, co będzie jutro. My wszystko robimy, aby ludzi dawać przyszłość, ludzi dawać stanowisko pracy, które trwa, które mm, patrząc na długą metę jest solidne, jest spokojnie i w ten sposób mamy ludzi, którzy naprawdę są bardzo zadowoleni. Co drugi rok robimy badanie satysfakcji pracownikom wśród naszą firmą i zawsze reagujemy na te wyniki. Zawsze spróbujemy właśnie jeszcze bliżej być naszą ludzi.